Agata Malenda, inicjatorka tej wspaniałej konferencji, zapisała po prostu do mnie ten temat, czym jest dobra śmierć. I przygotowując się na ten dzień dzisiaj, zadawałam sobie to pytanie wiele razy. W ogóle sobie zadaję to pytanie bardzo często. I doszłam do wniosku, że jedyna tak naprawdę na 100% pewna odpowiedź na to pytanie, czym jest dobra śmierć, które mogę dać, brzmi: nie wiem. Nie wiem. Im dłużej się zajmuję tematem śmierci, tym bardziej widzę, jak mało tak naprawdę o niej wiemy. Nawet nie wiem, czy to samo pytanie, czy ta kategoria dobra ma sens w kontekście śmierci. Nazywam się Anja Franczak i jestem założycielką Instytutu Dobrej Śmierci. I ta nazwa naszej inicjatywy jest zaproszeniem do pytania, do zadawania sobie tego pytania, czym jest dobra śmierć? Czy to w ogóle istnieje? Jeśli tak, to jak ona wygląda, jak mogłaby wyglądać? I kiedy zadaję to pytanie ludziom, to usłyszę bardzo różne odpowiedzi. Niektórzy mówią, no dobra śmierć to jest właśnie kiedy to jest szybkie, nie? Ciach, zawał serca, koniec, żeby to po prostu nie trwało zbyt długo, żeby nie było cierpienia. Są inne osoby, które mówią, nie ma dobrej śmierci. To jest oksymoron, to jest paradoks, nie ma czegoś takiego. Śmierć jest po prostu zła i trzeba z nią walczyć za wszelką cenę. To też jest jedna z perspektyw. Inni ludzie mówią, dobra śmierć to jest w takim starym wieku, kiedy ma się za sobą całe życie. Albo, że dobra śmierć to jest śmierć we własnym domu, w otoczeniu swoich bliskich, swojej rodziny. I żeby nie bolało. Właśnie to jest temat, który się pojawia często. Żeby nie bolało. Czy to jest możliwe? To jest jedna z obietnic opieki i medycyny paliatywnej. Żeby nie było głodu, żeby nie było zimno, żeby nie bolało. Czym jest w ogóle ból? To pytanie chciałabym tutaj zadawać. Czym jest ból w kontekście umierania? I tu chciałabym powiedzieć Albo powołać się na Cicely Saunders, czyli kobietę, która założyła pierwsze hospicjum, jakie to znamy dzisiaj, w latach 60. w Londynie. Cicely Saunders, właśnie pionierka ruchu hospicyjnego, ona mówiła o tym, że ból istnieje na czterech poziomach. Że jest ból fizyczny, ból na poziomie ciała. I tym bólem możemy się opiekować poprzez interwencje farmakologiczne, poprzez leki. Są różne metody, jak zareagować na ból na poziomie ciała. Ale też jest ból na poziomie emocjonalnym. Ból w formie uczuć bolesnych, lęk, smutek głęboki, gniew, złość. Jest też ból na poziomie społecznym. Kiedy się rozstaniemy, kiedy musimy się rozstać ze swoimi bliskimi, kiedy tracimy swojej roli w rodzinie albo w szerszym systemie społecznym. A Cicely Saunders mówi też o tym, że istnieje ból na poziomie duchowym, czyli wszystkie te pytania, które sobie zadajemy, które brzmią, o czym było to moje życie, co ja zostawiam po sobie i też dokąd idę. Więc ona mówiła o tym, że ten wielopoziomowy ból to ona nazywała total pain, czyli ból wszechogarniający, że odpowiedzią na to musi być total care, czyli opieka na wszystkich tych poziomach. Więc wracam do tego pytania, czy to jest możliwe, żeby umierać bez bólu? I uważam, że nie. Uważam, że w ogóle ból jest częścią naszej egzystencji. Jest wpisany w nasze życie od samego początku, od urodzenia. Po prostu przez to, że mamy ciało. Że mamy ciało, które choruje, które się starzeje, kiedyś umrzemy. To jest wpisane w nasze życie. Ale ból też jest częścią naszego życia przez to, że kochamy. Wszystko, co kochamy, będziemy stracić. Każda osoba, którą kochasz, kiedyś umrze. Więc miłość istnieje tylko razem ze żałobą. Taki jest układ. Więc ten ból jest po prostu częścią naszej ludzkiej kondycji. I ta nasza ludzka kondycja, w którą wpisany jest ból, jest od tysięcy lat jednym z kluczowych tematów w filozofii.
I propozycje łagodzenia tego bólu możemy znaleźć również w rozmaitych praktykach duchowych różnorodnych kultur. Jeden przykład. W centrum buddyzmu znajduje się obserwacja świata bez oceny. W tym też obserwacja bólu fizycznego i też obserwacja bolesnych emocji bez stawiania oporu. Ponieważ opór powiększa ból, pogłębia go. I wtedy mamy do czynienia nie tylko z bólem, ale z cierpieniem. Ból jest nieunikniony, cierpienie jest opcjonalne. Taka jest perspektywa w wielu nurtach buddyjskich. Ale takie praktyki duchowe oparte na akceptacji bólu znajdziemy również w chrześcijaństwie. Teolog Stephen Jenkinson, on często mówi o pewnej modlitwie, która była praktykowana w średniowieczu w klasztorach i która ma swoje źródło u Wergiliusza. Ta modlitwa była recytowana, powtarzana jako mantra i ona ma tylko dwa słowa. Lacrimae rerum. Łzy rzeczy. Wszystkie rzeczy płaczą. Jesteśmy tu na tej ziemi razem tylko przez jakiś czas i nie da się usunąć żałoby z naszej egzystencji. Nie ma życia bez bólu. Zatem też nie istnieje umieranie bez bólu. Więc czym może być dobra śmierć? Ja mam taką inną propozycję. Może dobra śmierć to nie jest śmierć wolna od bólu. Może to jest śmierć wolna od oporu. Może to jest śmierć, na której jest pozwolenie, na którą jest jakiś rodzaj zgody. I ta zgoda, to pozwolenie jest potrzebne na różnych poziomach, właśnie na trzech. Jest potrzebne u osoby umierającej, u jej bliskich, które jej towarzyszą na tym ostatnim etapie życia, oraz u profesjonalistek i profesjonalistów, którzy się opiekują tym całym systemem rodzinnym.
Więc potrzebne są osoby w zawodach medycznych, które mają zgodę na to, że nasze możliwości są ograniczone, że my jako ludzie jesteśmy ograniczeni i że naszym zadaniem nie jest próba przesunięcia tej granicy, tylko naszym zadaniem jest dbanie o tą granicę ze szacunkiem i z czułością. Więc potrzebujemy od was, lekarzy, lekarek, od was profesjonalistów, żebyście mogli pomóc, żebyście mogli pomóc rodzinom zbliżyć się do właśnie takiej postawy zgody i pozwolenia. Żeby rodzina i przyjaciele tej osoby umierającej nie rozmawiali tylko o tym, czy pacjent zjadł, czy nie zjadł, jakie są wyniki badań, czy trzeba zmienić leki i tak dalej, ale żeby oni do tej swojej kochanej osoby, która umiera, mogli powiedzieć te zdania, które są naprawdę istotne w obliczu tego, że czas jest ograniczony. Żeby mogli powiedzieć: dziękuję ci, kocham cię i będziesz zawsze miał miejsce w moim sercu. Kawałek ciebie zostanie tutaj ze mną na zawsze. I żeby mogli powiedzieć to zdanie, które jest zarówno najtrudniejsze, jak i najważniejsze. To zdanie: możesz iść. Więc to, czego pacjenci potrzebują od swoich bliskich, jest pozwolenie na umieranie, zgoda. Czyli ta zgoda, ona jest potrzebna na poziomie profesjonalistów i na poziomie bliskich, a w centrum pacjent. Zgoda na własną śmierć, jak to zrobić? No, czy to jest w ogóle możliwe? Nie wiem, ale mam pewną propozycję. Od czego zależy jakość naszego snu? To, czy wieczorem możemy zasnąć, to zależy nie tylko od tego, co robimy w ostatnich 10 minutach przed spaniem. Jeśli w ciągu dnia piliśmy 3 litry kawy, to będzie nam trudno zasnąć. Jeśli w ciągu dnia pokłóciliśmy się z kimś i ta sytuacja nie została rozwiązana, no to prawdopodobnie wieczorem będziemy leżeć i o tym myśleć i kontynuować tą kłótnię w głowie i nie będziemy mogli zasnąć. Albo jeśli mamy jakąś długą to-do listę obowiązków, to może zamiast spać będziemy w łóżku rozkminąć różne zadania.
Jeśli natomiast w ciągu dnia zrobiliśmy ważne dla nas rzeczy, może mieliśmy bliski kontakt z osobami kochanymi, może byliśmy w naturze, może zmęczyliśmy się fizycznie, robiliśmy różne rzeczy ważne dla nas, to jest całkiem duża szansa, że będziemy mogli zasnąć i spać spokojnie. Więc dobry sen zależy nie tylko od tego, co robimy między 22 i 23, tylko od tego, jak spędziliśmy cały dzień. A dobra śmierć? Pytanie, czy możemy umrzeć spokojnie, nie zależy wyłącznie od medycyny paliatywnej. Wtedy często jest za późno. Więc teraz ja mówię nie tylko o pacjentach, mówię tylko o nas wszystkich. Dobre umieranie to jest umiejętność nabyta przez całe życie. To, jak my kiedyś będziemy umierać, zależy od tego, jak żyjemy teraz. Jakie decyzje podejmujemy teraz. To, jak traktujemy siebie i innych, surowo czy z czułością. To wszystko ma wpływ na to, jak kiedyś na łożu śmierci będziemy pamiętać swoją historię. Czy będziemy żałować i błagać o więcej czasu, albo będziemy może mogli powiedzieć, tak, to było moje życie. Bardzo ciekawe. Trudne. Było trudne i piękne. Też było piękne. Dużo widziałam. A teraz jestem zmęczona. Widzę, że zbliża się śmierć i mam na to zgodę. Pewnego dnia w przyszłości, nie wiemy kiedy, przyjdzie ten moment dla każdej i każdego z nas. I życzę wam, nam, żebyśmy wtedy mieli na to zgodę. Życzę wam dobrej śmierci. Dziękuję.